Konferencji prasowej zorganizowanej przez Komitet Wyborczy Bezpartyjni oraz kandydata na prezydenta Warszawy, pana Janusza Korwin-Mikkego. Ja się nazywam Wioletta Jachowicz-Wróblewska. Tematem konferencji prasowej będą e, miejsca parkingowe, parkingi w naszej Warszawie. Wiemy, że jest to ogromny problem i o odniesienie się do tej kwestii poprosimy kandydata na prezydenta, pana Janusza Korwin-Mikke. Bardzo proszę, panie prezesie.
Proszę Państwa, dwie, dwie proste i krótkie sprawy w sprawie parkingu. Po pierwsze, parkingi tu były. Tu kiedyś było kolorowo, pięknie, stały samochody, czerwone, zielone, czarne, szare. Pięknie było. A teraz szara płyta chodnikowa, powyrzucano samochody, postawiono słupki. Te słupki trzeba powyrywać, zrobić porządne parkingi. Tutaj paręset samochodów może stanąć. Ale to nie chodzi o ten jeden parking. Chodzi o to, że w całym mieście, i to nie tylko pan Trzaskowski, ale pani Gronkiewicz-Waltzowa to już zaczęła, jest wojna z kierowcami. Celem miasta jest usunięcie samochodów z miasta. A moim celem jest, żeby było jak najwięcej samochodów. Żeby ludzie jeździli samochodami, bo to jest oszczędnie, ekologicznie, nie robi się smrodu, nie robi się tego. Przez samochody teraz krążą, szukają parkingów. Jak to niszczą, jak to niszczą, prawda, powietrze. Chcemy zrobić jak najwięcej parkingów, prawda, i w ogóle ułatwiać życie kierowcom. Moje hasło: Warszawa przyjazna kierowcom. I drugie y, konkretne rozwiązanie, mianowicie parkingi mają mieć zmienną opłatę w zależności od godziny, w zależności od popytu. To nie jest żaden problem w tej chwili. Komputer, który to robi, ma pojemność komputera w lodówce, więc jest to po prostu maleńka kostka i zrobienie czegoś takiego nie jest żadnym problemem, żeby cena parkingu była zmienna. Czyli jeżeli jest duży popyt, to cena idzie w górę, a jeżeli, załóżmy nocą nikt nie chce parkować, to cena jest zero, prawda? Bo nie ma, nie ma sensu, żeby ten, to ma być zmienne. To za dwa lata będę mógł zrobić system bardziej zaawansowany, że będzie można sobie zamawiać miejsce parkingowe ze smartfona po prostu i zwyczajnie, tak jak się zamawia bilet do teatru czy coś takiego. To wszystko jest oczywiście do załatwienia, ale to będzie wymagało około dwóch lat przygotowań. Natomiast zrobienie czegoś takiego, żeby było, żeby była cena zależna od podaży i popytu, czyli po prostu normalna, to jest bardzo prosta sprawa i to zrobię od razu. To tyle mam do powiedzenia. Koledzy tutaj jeszcze mają pewno szczegóły bardzo, bardzo istotne. Proszę bardzo, pan Robert Tamioła, kandydat nasz.
Uszanowanie, Robert Tamioła, prezes Podwarszawy i kandydat do Sejmiku Mazowieckiego, okręg numer siedem, ostatnie miejsce.
Z miejscami park- miejsca parkingowe to jest dopiero początek. Dalej idzie e, dawanie jak największej ilości mandatów. Na przykład na ulicy Dziekońskiego, gdzie obok mam przyjemność pracować, jest gigantyczny biurowiec, są, jest bardzo dużo budynków mieszkalnych, bardzo mało miejsc, nie ma możliwości, żeby nie stanąć nielegalnie i co przyjedzie Straż Miejska, to pięknie pięćdziesiąt mandatów idealnie się z ludzi zdziera w ten sposób dodatkowe finanse. Część osób może ma możliwość, żeby przerzucić się totalnie na komunikację miejską, bardzo dużo osób nie ma, więc może zamiast ograniczać miejsca parkingowe, dać ich jak najwięcej, a w tym czasie zacząć rozwijać infrastrukturę, tak żeby publicznie dało się dojechać w rozsądnym czasie. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania?
Tak, czy miasto stołeczne powinno ze swojego budżetu, z podatków finansować budowę na przykład parkingów wielopoziomowych po to, żeby było więcej tych miejsc?
To znaczy miasto ma do dyspozycji grunty miejskie i powinno na nich urządzać parkingi. Natomiast jeżeli się opłaca parking wielopoziomowy, to prywaciarze go wybudują, prawda? Bo powiedzmy jasno, że trzeba robić rzeczy opłacalne. Jak coś jest nieopłacalne, to nie trzeba robić w ogóle. A jak jest opłacalne, to prywaciarz zrobi to lepiej i taniej, prawda? Nie jestem pewien, czy takie parkingi wielopoziomowe, no przecież tutaj koło hotelu, prawda, jest taki wielopoziomowy parking. Trzeba pytać, czy on się opłaca, czy nie, prawda? Nie wiem. Nie wiem, to jest kwestia, to jest kwestia dla handlowca, a nie dla prezydenta miasta.
A czy są jakieś inwestycje miejskie, na przykład wodociągi, kanalizacje, które powinny być robione właśnie przez prywaciarza, przez sektor prywatny, a nie sektor publiczny?
W Ameryce robi się to w ten sposób, że wynajmuje się firmę, która ocenia, że tak powiem, sytuację. Ona, ona tylko, tylko ocenia. I potem robi się konkurs na prywatną firmę dla dzierżawy, załóżmy, systemu wodociągowego. Daje się warunki brzegowe, no, jakie ma być przepustowość, prawda, jaka częstowość wymiana, wymiany tam urządzeń i tak dalej. No i kto wygrywa przetarg? Ten, ten dzierżawi. Ten dzierżawi ten system, a prowadzi, a ta, a ta firma pierwsza wybrana kontroluje tę drugą firmę, czy ona to robi zgodnie z systemem, bo jak nie, no to won, prawda, i nowy przetarg na, na nową firmę. I to, i to działa, prawda, I to, i to działa. Natomiast trzeba polikwidować te wszystkie spółki, spółeczki miejskie, które służą głównie na, na, na przechowalnię, prawda, kolesi partyjnych, krewnych i znajomych.
Czy jak jesteśmy przy samochodach, będzie pan cofał tę, tą politykę dotychczasowych władz zwężania ulic, zamykania części miasta Dla samochodów.
Dokładnie, tak. Powtarzam jeszcze raz, podstawową komunikacją ma być jednak samochód, motocykl, rower, hulajnoga. Tylko nie wyobrażam sobie, bo my, musi, my mężczyźni musimy dbać o kobiety. My, ja mogę jechać na hulajnodze, ja mogę jechać tam na motocyklu, mnie to, mnie to nie przeszkadza. Ale moja żona chce, żeby ją zawieźć samochodem, albo ona mnie zawozi samochodem, prawda? Natomiast na motocyklu jeździć jakoś nie chce. No i, i, dlatego, i dlatego musimy dla, dla dobra kobiet musimy oprzeć się o samochody. To jest jednak mimo wszystko przyszłość. Przypominam, że, przypominam, że ostatni tramwaj w Ameryce skasowano w trzydziestym szóstym roku, czyli już prawie sto lat temu, a prywatne samochody jakoś jeżdżą i zastąpiły to wszystko. Autobusy oczywiście muszą być, tam kto mówi, że nie, ale tramwaje na peryferiach też ma, mamy rozbudowaną sieć tramwajową i na peryferiach tramwaje są jak najbardziej na miejscu. Ale tramwaj w centrum miasta to jest zawali droga, zajmuje tylko miejsce.
Czyli Janusz Korwin-Mikke likwiduje tramwaje w centrum Warszawy, ale czy e, prywatyzuje komunikację miejską?
W centrum, w centrum, tak. Tak, oczywiście.
Czyli nie będzie publicznej miejskiej prywatyzacji?
Nie, oczywiście, ale, ale ja nie rozumiem, dlaczego komunikacja Warszawa-Lublin mogą robić prywatne mikrobusy i robią to znakomicie, a nie mogą tego zrobić w Warszawie. No, będą robiły, pojawią się. Na przykład nie wiem, dlaczego się nie, nie ma czegoś takiego, co się nazywa feijão w Brazylii, czy marszrutka na wschód od, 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 od Odry, na Ukrainie, na Białorusi, marszrutki, czyli takie taksówki, które otwarte, które jeżdżą i, i tak skrzyżowaniem mikrobusu z taksówki. Nie wiem, czemu, czemu nie ma marszrutek na przykład. Pojawiły się z całą pewnością marszrutki. Inwencja, inwencja, inwencja. Prywaciarz coś wymyśli, żeby, żeby zarobić na, na ludziach, na pewno. Natomiast miejski transport, do, do niego się dopłaca. No i tyle. Telefony są prywatne, prawda? I dzięki temu, i dzięki temu, że telefony są prywatne, to każdy ma teraz, teraz dostęp, że dzieci mają te w tej chwili telefony i jeżdżą. A za komuny nie można było się nigdzie dodzwonić, prawda? Tak samo z, z, z komunikacją, czołem. Tak samo z komunikacją. Warszawiaków stać na dobrą, dobrą i tanią, i tanią komunikację. Tak samo jak stać warszawiaków na dobre i tanie telefony prywatne. Tak samo musi być ich stać na dobrą i, i, i prywatną komunikację miejską. Oczywiście. Jeszcze jakieś pytania?
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję.